Cześć.
Cześć.
Cześć. Witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone.
I na kanale Dark Exploration.
Jak widzicie, znowu działamy wspólnie i znowu mamy dla Was kolejną perłę urbexu.
Także zapraszamy do oglądania.
Witajcie. Właśnie zaczynamy naszą eksplorację tego pensjonatu. Znaczy pensjonatu, ośrodku wczasowego.
No właśnie trzeba to dodać, że to jest opuszczony ośrodek wczasowy.
Właśnie, wchodzimy do kuchni. Mam nadzieję, że będzie, oj, będzie co oglądać. O, jakie my tu mamy skarby. Ponumerowane porcelanowe na chusteczki. Chusteczki, no, serwetki. Tu cały mamy osprzęt kuchenny. Wszystko do podawania dań. No, najbardziej zupy, salaterki, duża lodówka. Zaraz zobaczycie resztę dosyć pokaźnej kuchni. O, zobaczmy, czy coś tu znajdziemy. Niestety żadnych skarbów. Dzbanki na herbatę. Takie klimatyczne.
Tutaj wagę mamy.
Ale już w bardzo złym stanie.
No. Trzeba przyznać, miejsce jest całkiem fajne.
Zgadza się, zgadza się.
Ale to dopiero weszliśmy do kuchni, a ja liczę na znalezienie sali zabaw. Być może ze stołem ping-pongowym, także będzie kolejna partyjka na kolejnym opuszczonym ośrodku.
Liczymy na to, liczymy. Jak widzicie, dosyć sporo tych sprzętów się zachowało. Te piece
Piece, garki.
Klimatycznie to wygląda, nie? Przede wszystkim.
gazowe, tak, gazowe, nie pomyliłem się.
Zobacz.
Krajelnica do mięsa.
Zobacz, jeszcze gaśnicę mamy, nie? Jak w Czechach.
To urządzenie mnie ciekawi. Akurat tego nie rozpoznaję. Widziałem różne.
Też nie wiem. No oczywiście, jak już pewnie wiecie, z elektrowni mamy nowy aparat. Także już pewnie widzieliście lepszą jakość zdjęć, które nam wychodzą.
Jakbyś mi przyświecił, bo tutaj coś...
Tak swoją drogą.
Czuję, że te urządzenia wciąż działają. A jakże? Przekładnie.
O, tego się nie spodziewałem. Jeszcze nasmarowane.
Tutaj. No, gładko chodzą.
No. Jeszcze pełne olej. Patrz, tu jest olej na dole.
No, widzę, widzę, jak hydrauliczny olej cały wypływa.
<clears throat> Tego nie widziałem od tej strony, wam powiem.
Może wy będziecie w stanie określić, do czego to służyło?
Fajna sprawa.
To mi się coś do sosów. To,
Uwagę mamy.
no. Jeszcze pewnie gdzieś się góra znajdzie. A wskazówka się porusza. O, tu mamy piekarnik. O, jeszcze brytwanny. Moja babcia chlebek dobry w takich robiła, albo babki. Z chęcią bym zjadł. A wy?
A właśnie, najważniejszy teścik. Kręci.
Pozdro dla kumatych. Dawne piece. Jak byłem mały, to takiego miałem właśnie. Dokładnie Ewę właśnie. Nigdy ta wskazówka u mnie nie działała, więc nie wiedziałem, czy to jest dla wyglądu, czy dla działania. Stary kalendarz. Nie, terminarz.
98.
58.
Myślę, że zrobimy, pokażemy wam tą kuchnię i sobie zejdziemy tutaj na dół do piwnicy, także zrobimy to, co możemy, na razie póki co bez przypału, a sam koniec to pójdziemy właśnie do najciekawszej części obiektu.
Zapomniałem nazwy tych naczyń, ale zawsze lubiałem na Wigilię właśnie z nich jeść wigilijną zupę.
O, bo tutaj można pokazać, że obiekt się nie kończy na tym jednym budynku, ale tu jest przejście i tam jest kolejna część tego ośrodka.
I tam zamierzamy się jeszcze udać.
Tam będziemy chcieli pójść, ale to dopiero, mówię, pod sam koniec zrobimy sobie piwnicę i sobie na spokojnie pójdziemy tam.
A tu jest jadalnia. Nie jakichś pokaźnych rozmiarów, ale jednak jest. To był zwrot naczyń. Pewnie tabliczka tu kiedyś była, ale już jej nie ma. Tu właśnie muszę zasłonić lampę. O.
Albo włączyć.
To musiało naprawdę kiedyś ładnie wyglądać. Jakby jakieś zwierzę? Ptak?
Coś w ten deseń, patrzcie, to są jakieś klocki.
Bo tu są resztki tych właśnie. To są z tego powyrywane.
A z tego aha, to komuś się nudziło.
Widzisz? O, jak się możecie się przyjrzeć, z czego to jest skonstruowane. Taka mozaika z drewnianych klocuszków. Jeszcze mamy tutaj nas... O, obraz obrazem, ale to trzeba zobaczyć. Nawiedzony obraz, ukryty pod obrazem. Tutaj musiał jakiś wisieć wcześniej. O, tu już mamy... Postaram się wam to nie zaślepić. Widzicie?
Fajnie to wygląda.
Zwierzęta dzikie, jakby takie jaskiniowe malunki. To nawet nie chcę zgadywać, co to. Chyba górol. Ale nie dam sobie ręki uciąć. Tu też mamy jakiegoś... Co on duchy przywołuje? No, dla innych apetyczna atmosfera, ale chyba nie dla wszystkich.
Zgadzam się.
Jak widzicie, znajdujemy się w sali rozrywkowej o dosyć innym klimacie niż dotychczas.
O, tego brakowało przez cały czas słońca.
O tak, zgadza się. Cały czas byliśmy tutaj w dosyć dużej ciemnicy, więc nie było za wiele do widoku. Ale jak widzicie, no, artystę poniosła wena. Ciekawe, co miał autor na myśli, tworząc takie dzieło. Mamy tutaj gramofon.
O.
Od Unitry polska firma.
No, o proszę, Unitra. Klasyk. Też kolejne skarby mamy. Telewizor. O.
Pisze, co to za marka jest?
Przyciski nawet nie działają. Tu mamy FM. Kolor FM 100.
Tutaj radio stare.
Mamy tu siatkę i na dole mamy perły. Stefania. Dancingi. Ale to nie wszystko.
No, powiem ci, piętro poprawia jakość tego budynku. Tego się nie spodziewaliśmy. Wyglądało to na początku średnio, ale teraz poziom się coraz wyżej podnosi. A tam, jak pójdziemy korytarzem za jakiś czas, to dopiero zobaczycie, o co tutaj chodzi w tym miejscu.
A co do słów, że to nie wszystko, dużo opisał teraz Michał, ale to, na co każdy czekał. Stół do ping-ponga.
Trzecie miejsce, w którym jest stół do ping-ponga.
Zobaczymy. Jak będzie chwila czasu, to może coś tutaj pykniemy, nie?
No.
Jak będziecie mieli szczęście, to zobaczycie nas w akcji.
O ile nawiedzony gościu z boku, z domu obok nie zacznie świrować pawiana, nie? Że tak powiem.
Tu mamy kolejne perły. A może tu coś znajdę?
Kręgle. Czy kasety.
Aha, kasety. Rod Stewart, Kometa. Jest ping-pongi. Znaczy te, nie ping-pongi, tylko kręgle plastikowe.
No, mówiłem kręgle.
No tu jak widzicie, no większość pokoi się, przynajmniej w tym skrzydle, różnić od siebie nie będzie.
O kurde, myślałem, że już wpadnę na dół, nie?
Dla porównania
No, tutaj raczej większości pokoi po prostu nie pokażemy, bo rozejrzeliśmy się wcześniej i wszystkie wyglądają tak jak widzicie, czyli tak jak na obrazku. No, to co, idziemy dalej. Jeden pokój jeszcze pokażemy, no i przechodzimy do dalszej części.
Bo tu jeszcze się trochę ten budynek ciągnie.
Tam był jeszcze taki pokój, co dwa były z jednego, nie?
Tak, na końcu znajdę.
Połączone.
Tak mówiliśmy, tutaj zajrzeliśmy w te skrzydło, żeby wam nie robić rozczarowań. I jest tutaj jeden wyróżniający się tylko pokój na samym końcu. Już miałem nadzieję, że coś ciekawego, bo tabliczka na tym się znajdowała. Ale widzicie, zerwana. Co się okazało? To jest po prostu, jak kolega Michał wejdzie tamtą stroną, to będziecie widzieć, że to są po prostu pokój w pokoju. Dosyć mocno.
Pokojocepcja.
Tak, pokoju incepcja.
<laughs> Dosyć trochę zszargane wilgotnością. Także z powodu grzyba to raczej nie będziemy tu zbyt długo przebywać. No ale widzicie, no to samo. Nie ma tutaj zmian, jeśli chodzi o to.
Chyba jedyna łazienka z wanną w sumie. Reszta ma prysznicę. Widoki.
Dobra, co? No myślę, że można zakończyć.
I że idziemy dalej.
Idziemy dalej. Wow. Trochę rozpiździe.
Wow. Się zgodzę, do twojego wow się zgodzę. Mamy coś w rodzaju biura. Dokumentację. Jadłospis. Jadłospisy? To chyba ze wszystkich lat.
No oczywiście lokalizacji zdradzać nie będziemy, nie?
Oczywiście. Tu pełno dokumentów.
Kasety, dokumenty.
O, kolejne perełeczki.
O, klucze.
Nie chcę wiedzieć, co się w tej Coca-Coli znajduje.
Nikt tego nie chce wiedzieć.
Mamy jakieś perełki. Bardziej burdelowe.
Ty do kasy fiskalnej. Tylko papier się zdegradował.
Ano, zgadza się. Oczywiście jak w całym budynku.
O, na klucze tu mamy, patrzcie.
O, widzę, widzę. Jak widzicie, w całym budynku non-stop znajdujemy paletki do badmintona lub jak to woli tenisa. O, dziecięcy obrazek.
Ja nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale ten jadłospis jest z lat 80., bo tu pisze na dzień i jest 21 listopada 83.
Pewnie większość ekranu będziecie widzieć i tak zamazane, ale jak to jest 81, 80, który mówisz?
Trzeci.
Trzeci. To robimy teraz szybką podróż w czasie.
Dosyć stary.
Mamy dalej 83. Tu ktoś artystyczną mozaikę robił. Tu już mamy prawie wyblakłe to wszystko.
To mamy pieczątkę, patrzcie, czekajcie.
O matko kochana. Jadłospis.
Coś się odbija na tej pieczątce.
Nie wiem, czy ja to odczytam. Nie, dalej 83, tylko strasznie już wyblakłe to wszystko. A tu to już zapomnijcie, że ja to odczytam. 82, czyli dobrze myślałem, że przesuwam się wstecz.
Jakiś przewodnik, wydawanie posiłków i tak dalej.
Dobrze, więc idziemy dalej. Na razie mi światło nie...
No, a się okazało, że na złym autofokusie jechałem cały czas.
A.
Miałem centralny, a chciałem strefowy mieć, nie?
Mhm.
O.
To tutaj sobie sfotografuj, ja zobaczę.
Dobra, Wojtuś, zrób mi zdjęcie.
O! <clears throat> Proszę, proszę. Jak ktoś chce się wyspać, to jest na czym.
Którymś tam z korytarczki się.
Właśnie zakończyliśmy eksplorację opuszczonego domu wczasowego.
Miejsce jest taką kolejną perełką urbexową w górach, no ale niestety zostało już przez ostatnie lata dosyć mocno zdewastowane. No i swoją drogą dużą rolę odgrywa też tutaj wilgoć, ale tym niemniej miejsce okazało się dosyć interesujące, bo jak sami widzieliście, no, sporo artefaktów udało się pomimo tego znaleźć. I no co, mam nadzieję, że materiał się Wam podobał.
I don't know why you wanna treat me this way.